Dzień dobry, Justyn Adamski. Przedstawiam dzisiaj, w jaki sposób w programie WAPRO GANG rozwiązano problem z przestojami ekonomicznymi w związku z pandemią wirusa COVID-19. Otóż pojawiła się wersja 8.51 i ona wprowadziła szereg zmian w działaniu programu. Otóż jeżeli występują przestoje ekonomiczne, to dla pracowników pełnoetatowych można zastosować pomniejszenie wynagrodzeń w związku z przestojem ekonomicznym. I tak na przykład, jeżeli mamy jakiegoś pracownika i będziemy robić wynagrodzenie za kwiecień, a powiedzmy od 1 do 15 firma nie pracowała i mamy zamiar pomniejszyć wynagrodzenie, to w kartotece osobowej wybieramy na pracowniku dane pomniejszające wynagrodzenie i okresy przestoju ekonomicznego. Dodajemy okres, w którym nastąpił przestój i możemy pomniejszyć maksymalnie 20%. Ja daję 20%. Teraz jeżeli zrobimy listę płac za miesiąc kwiecień i wprowadzimy tego pracownika, to możemy mu naliczyć wynagrodzenie, to automatycznie zostanie pomniejszone. I tu mamy nowy składnik, płaca za angaż mamy 5000 zł, bo taki angaż ma ten pracownik. Taki angaż ma ten pracownik 5000 zł. Jego wynagrodzenie po zredukowaniu o okres przestoju ekonomicznego jest 2600 zł. Natomiast tu jest wydzielony nowy składnik, wynagrodzenie za okres przestoju ekonomicznego. I jeszcze jest nowy składnik, wynagrodzenie za okres obniżonego wymiaru wynagrodzenia. Oczywiście to jest to pomniejszenie. Teraz w związku z pojawieniem się takich nowych składników, jeżeli będziemy próbowali wydrukować listę płac według starego układu, to oczywiście nie zobaczymy tego składnika tu na liście płac. Więc musimy też zmodyfikować wydruk listy płac, aby pracownicy widzieli to pomniejszenie i zobaczyli, ile dostają za okres przestoju. Więc wybieramy konfiguracja, kreatory wydruków, kreatory listy płac i wybieramy, powiedzmy, listę podstawową tabela i dodajemy nowy składnik, wynagrodzenie za okres przestoju. Okres przestoju. Oczywiście ten składnik musimy zmienić jego położenie i umieścić, powiedzmy, tuż za okres przestoju. I teraz z listy składników, z listy podstawowej okres, to był chyba 204 składnik. Okres przestoju. Wynagrodzenie za okres przestoju ekonomicznego. Usuniemy tutaj jedną pozycję, wygenerujemy. No i teraz jak będziemy drukować, to już wtedy tą listę płac, będziemy chcieli wydrukować tą listę płac, to oczywiście zobaczymy już ten składnik.
Proszę, tu jest ten składnik, okres przestoju ekonomicznego. Tu jest ten składnik. Więc jeżeli pojawią się nowe składniki, musimy te składniki dołożyć do wydruku listy płac oraz musimy też w kreatorach wydruku, tu wybieramy kreatory listy płac i tu dołożyliśmy ten składnik za okres przestoju ekonomicznego do listy, ale jeszcze musimy dołożyć też do zbiorówek listy płac. I tu jeżeli mamy zbiorcze zestawienie list płac i mamy rozbite wszystkie dodatki z wszystkich typów list płac, też powinien pojawić się przed bruttem ten składnik za okres przestoju ekonomicznego. I teraz wybieramy ten składnik. Oczywiście tu filozofia jest troszeczkę inna niż podobna, ale trochę bardziej skomplikowana, bo musimy najpierw w liście płac to po prostu wyświetlają nam się wszystkie składniki związane z listą płac. Natomiast tu musimy wskazać, z jakiego typu listy wybieramy ten składnik i musimy wskazać, na innych typach list płac nie mamy tego składnika, ani w dodatkowej, ani w Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych nie mamy tego składnika, więc i dopiero teraz możemy wygenerować ten wydruk. I wtedy, jeżeli sporządzimy sobie takie zbiorcze zestawienie list płac, taką zbiorówkę, to wtedy ten składnik się pojawi. To jeżeli jeszcze dodatkową jeszcze zaleceniem Asseco WAPRO co do okresu tego wyliczania nowego list płac, jeszcze jest zalecenie, aby w ewidencji nieobecności, za chwilę sobie przeliczymy jeszcze raz tą listę, w ewidencji nieobecności powiedzmy pod koniec kwietnia ten pracownik miał opiekę nad dzieckiem, więc wtedy musimy wybrać literkę E, opieka nad dzieckiem. Tu wstawiamy datę kiedy korzystał z tej opieki.
Powiedzmy, i tu zalecane jest wpisanie w uwagach, które ewentualnie później będzie można wykorzystać do robienia jakichś zestawień. I teraz jeżeli przeliczymy tą listę jeszcze raz, to pojawi nam się zasiłek, wynagrodzenie za okres opieki, ale to wynagrodzenie to już jest ta literka S, okres nieobecności była wykorzystywana już wcześniej. I podstawa wymiaru zasiłków chorobowych nam się pojawiła i pojawiła nam się podstawa do zasiłków opiekuńczych. To tyle, jeżeli chodzi o, znaczy jeżeli drugie rozwiązanie, jakie jest możliwe w programie WAPRO GANG, jest takie, że nie wykorzystujemy tego składnika okres przestoju ekonomicznego. Tego przypominam, że jest to w danych pomniejszających wynagrodzenie i tu się wprowadza okres przestoju ekonomicznego. Tu w jednym miesiącu może być kilka okresów, powiedzmy rozłącznych, nie musi być to tak jak tu jest okres ciągły. Tylko mogą być to okresy nieciągłe. Drugie rozwiązanie, jakie jest proponowane w tym programie, jest takie, że po prostu robimy przeszeregowanie pracownikowi. Wtedy pojawi się nam nowy, to przeszeregowanie zamknie powiedzmy od 1 maja. Od 1 maja nam się, powiedzmy, ja tu skorzystam z tego, powiem, jaka jest druga możliwość. Nie korzystamy z tamtych przerw, okresu przestoju ekonomicznego, tylko mamy tu nowy angaż i w tym angażu obniżamy współczynnik etatu, powiedzmy 1/2, i tu piszemy nowe wynagrodzenie i obniżamy ten współczynnik etatu z powodu COVID-19.
To jeżeli chodzi o zmiany, które dotyczą pracowników etatowych. Natomiast jeżeli chodzi o umowy cywilnoprawne, jest też taka możliwość, tylko że trzeba wtedy zawrzeć umowę okresową z takim pracownikiem i wtedy we danych wprowadzających też są okresy przestoju ekonomicznego i też analogicznie jak dla pracowników etatowych można za jakiś okres, powiedzmy, jeżeli umowa okresowa jest na okres roku, to można na miesiąc czy tydzień obniżyć wynagrodzenie z tytułu przestojów ekonomicznych. Na tej samej zasadzie, na jakiej obniżamy dla pracowników etatowych. Dziękuję za uwagę.